Dzisiaj mamy kolejny poranek i Lakuś jest mocno podekscytowany, bo on wie, co myśmy tutaj znaleźli. Co tam jest, Lakuś? Przewrócił skrzynkę. To był szczur. Laki, jak ty mogłeś to zrobić? Szczur uciekł. No i co? Gdzie tam uciekł? Gdzie ci uciekł ten szczur? Ciebie nie można nawet ze szczurem zostawić. Ale numer. Był taki tłusty szczur. Tutaj go złapaliśmy. Zobaczymy, czy się da złapać ponownie. Ale numer. Laki, głupku jeden. Tam ci uciekł. W tamtą stronę ci uciekł. W tą stertę ci uciekł, tak? A. No i co teraz? No i coś zmajstrował. No to nie ma nic do pokazania w takim razie tutaj na tym filmie. Lakusia nie można ze szczurami zostawić w spokoju.